Cześć, tu Marcin z kanału Ponad Horyzont. W kolejnym, 32 odcinku z serii Budowa kampera pokażę Wam, jak zbudowałem łóżeczko dla niemowlaka o wymiarach 90 na 40 cm. Zaprojektowałem je z myślą, żeby służyło Grzesiowi przez następne miesiące, a gdy z niego wyrośnie, żeby łatwo je było zdemontować, nie niszcząc zabudowy. Zapraszam do oglądania. Dobra, koniec gadania, bierzemy się za robotę i najpierw pokażę Wam projekt, który zrobiłem parę dni temu. Dzięki temu mam nadzieję, że pójdzie trochę szybciej. Zawsze jest tak, że jednak to myślenie schodzi mi najdłużej, bo się 5 razy zastanawiam, czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze. A tak przygotowałem sobie wcześniej projekt i teraz myślę, że po prostu Wam go pokażę i możemy od razu przystępować do cięcia. To jest, jak pewnie poznajecie, sypialnia naszego kampera. Znaczy nie cała, ale jest tu ten fragment, który nas interesuje, czyli ścianka, szafka, ściana wewnętrzna kampera i tutaj materac, łóżko. Tutaj na materacu będą nasze nogi, więc łóżeczko musi być troszeczkę wyżej i musi być postawione na jakiejś konstrukcji. Konstrukcja musi być, powiedzmy, tymczasowa, żeby po zdemontowaniu go kiedyś nie rozwalić zabudowy, żeby nie narobić dziur i żeby to wszystko wróciło do stanu sprzed przeróbki. No i plan jest taki. Tu mamy konstrukcję, która opiera się tutaj na ramie łóżka i idzie w ten sposób. I tutaj opiera się na tej wnęce. Tutaj jakby wchodzi do środka i łapie się za kantówkę, która jest wewnątrz ściany. I na tej konstrukcji planuję oprzeć łóżeczko, które będzie wyglądało mniej więcej tak. I ta ścianka będzie się odsuwała w dół, czyli w ten sposób. Taki mniej więcej mam na to pomysł. Mam już chyba wszystko kupione. Mam taką nadzieję, bo jeżeli dzisiaj jeszcze będę jeździł po sklepach, to już na pewno tego nie zdążę. Mam już kupiony materac, zaraz Wam go też pokażę. Jest to typowy materac do kołysek, średnio twardy, o grubości chyba 5,5 cm. No i jak widzicie, miejsce zajmuje to mniej więcej tyle, więc całkiem sporo, dlatego mam nadzieję, że jeżeli damy to na wysokości, to spokojnie będzie można tu wsunąć nogi i w miarę komfortowo będziemy mogli tu spać i my, i maluch. I jakoś to będzie. Pierwsza rzecz, od której zaczniemy, to będzie stelaż pod materac. Stelaż wygląda mniej więcej tak. Czyli w zasadzie nie ma tu nic trudnego. No i tyle. Mam tutaj już zrobione wszystkie wymiary. Wydaje mi się, że dosyć dokładnie, więc chyba już czeka mnie tylko po prostu cięcie elementów i mam nadzieję, że żadne nieoczekiwane problemy dzisiaj mnie już nie spotkają, ale no to się jak zwykle okaże. Czyli spotkają. Tu mam kantówki. Mam nadzieję, że o żadnej nie zapomniałem. I na start potrzebujemy jedną 2 na 4 cm o długości 90, drugą 2 na 3 też o długości 90 i 2 na 3 o długości 38 i ich będzie 6.
Świat poszedł do przodu. Pojawiły się komputery, samoloty, amfetamina. A ja całego kampera zbudowałem, tnąc kantówki tą piłą. Najtańszą. Dobra, mamy to mniej więcej zrobione. Wyszlifowane jako tako. Tego i tak nie będzie widać, bo będzie to pod materacem, więc nie będę się tutaj bawił w jakiś konkurs piękności dla kantówek z Obi <laughs> albo z innego gównianego marketu, które są zresztą krzywe, bo tam zawsze sprzedają krzywe, ale no już powiedzmy, że jakoś to dociągniemy. No i teraz chyba już trzeba to po prostu skręcać i sklejać. Jak zawsze radzimy sobie klejem Patex. Dobra, kleimy. Miałem kiedyś taki ścisk stolarski, który ściskał pod kątem 90 stopni i miał w sobie dwa jakby takie <laughs> pokrętła do ściskania. Ale go zgubiłem, ale nie żałuję, bo w sumie i tak mi wychodziło krzywo, więc co za różnica. Zróbmy to za pomocą jednego ścisku i też będzie może niedobrze, ale jako tako. Pamiętajcie, co do kleju jest pewna zasada niepisana, która brzmi: się nie uleje, znaczy za mało nalane. Tu jeszcze sprawdzę, czy na pewno jest, powiedzmy, że równo. Miałem tu takie specjalistyczne narzędzie. No, bardzo dobra robota. Dobra.
Dobra, mamy zrobiony ten stelaż i teraz wracamy na chwilę do centrum dowodzenia i zobaczymy, jak mają dokładnie wyglądać te boczki tego łóżeczka i jakie dokładnie mają mieć wymiary. No i w sumie tyle. Także sprawdzamy i bierzemy się dalej za robotę. Dobra, czyli sytuacja wygląda tak, że mamy teraz do zrobienia dwie strony tych boczków i plecki. Plecki to jest po prostu prostokąt, a tutaj trzeba będzie zrobić bazę o wymiarach 40 na 41 z tego co widzę, a później wyżynarką podocinać te kształty. To tutaj generalnie jest po to, że tu mamy szafkę. Mam taki arkusz sklejki. To jest sklejka 12 mm, bo chciałem, żeby to było solidne i nie chciałem tego robić dziesiątką. I to jest arkusz 120 na 60. I jak się dobrze zepnę, to ten jeden arkusz mi wystarczy na całe to łóżeczko, ale trzeba będzie nie spieprzyć roboty przede wszystkim, bo mamy tak. Ścianka ma szerokość 40 cm. Ta jakby boczna, jedna i druga, a plecki mają 20, więc to jest dosłownie to. Jeżeli to przetnę na 20 cm, no to powinienem mieć i plecki, i dwie ścianki. Jeszcze mi nawet trochę zostanie, będę mógł sprzedać na czarnym rynku sklejkowym. Jak inflacja pójdzie jeszcze trochę w górę. Tylko nie mogę tego spieprzyć, bo jak przetnę to krzywo, no to w zasadzie dupa. Cała robota psów tyłek i trzeba lecieć po nową sklejkę. Także mi się różne dziwne akcje zdarzały. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się akurat takie akcje nie zdarzą.
A za każdym razem.
Kurde. Nie dokręciłem ścisku i mi się przełączyło na sterowanie manualne. Ale wyszło równo. Spoko. Jest okej. Takie rzeczy wycinam z łapy, bo całkiem nieźle mi to idzie, więc nie będę się tutaj bawił w jakieś odmierzanie tych linii. Wytnę to z łapy i tyle. Będzie dobrze. Będziecie zadowoleni. <laughs> Bo ja na pewno nie będę. <laughs> Mamy kolejny dzień i przyznam szczerze, że poprzedniego dnia zawiodłem. Otóż zacząłem robić te otwierane drzwi tego łóżeczka. Okazało się, że moja teoria o amfetaminie i samolotach nie do końca się sprawdza. Otóż To jest już do kosza i zwyczajnie przez to wychodziły mi cały czas krzywe kantówki i po prostu zrobiłem to wszystko tak krzywo, <laughs> że nie mogłem spać w nocy, bo mi było przykro i postanowiłem, że zaczynam jeszcze raz, w sensie te drzwiczki. Także nic nie straciliście, pokażę wam wszystko jeszcze raz. Kupiłem sobie nową skrzynkę uciosową i nową piłę, bo tamta też służyła mi już 2 lata i jest już pewnie zużyta, bo zaczęła strasznie szarpać drewno, czyli kupiłem też nową piłę. I kupiłem jeszcze jeden gadżet, ale to zaraz wam dopiero pokażę, do czego on służy i jak będziemy go używać. Otóż dzisiaj, kurde, nie powiem, że nie robimy lipy, ale robimy mniejszą lipę niż zawsze. Taki mam plan. Dobra, mam tą ramkę, którą wcześniej skleiłem. I tutaj wyznaczyłem już sobie środkowy punkt, gdzie będzie szczebelek, który będzie dokładnie na środku. I teraz od tego punktu w lewo i w prawo będziemy dorabiać następne punkty. Tutaj już sobie coś, jak widzicie, próbowałem, ale okazało się, że moje myślenie było błędne i trzeba włączyć kalkulator do tego. <laughs> Nie robić to w pamięci, jak się liczyć nie umie. No i mamy tak, według tego, co mówią mądrzy ludzie w internecie, którzy się znają na robieniu łóżek dla dzieciątek, szczebelki powinny być w odległości od siebie nie mniej chyba niż 3 cm albo 2,5, żeby nóżka po prostu się tam nie mogła zaklinować, ale też nie więcej niż chyba 7 cm, żeby też główka tam nie weszła i żeby się też nie zaklinowała, więc wydaje mi się, że 6 cm tutaj będzie ok. Nie przesadzałbym z tą główką, bo to już nie jest jakiś noworodek fest, tylko no, duże, pokaźne <laughs> miesięczne dziecko, <laughs> więc Więc myślę, że 6 cm będzie ok, około. I tak w głowie wyliczyłem, że nie licząc środkowego szczebelka, po 6 szczebelków na stronę będzie w porządku. Czyli tutaj matematyka ostatnio mnie zawiodła, ale teraz już wiem, gdzie popełniłem błąd. 43 cm to jest odtąd do punktu środkowego, od strony ramki wewnętrznej, czyli 43 cm musimy podzielić nie na 6, bo tyle jest szczebelków, tylko na 7, bo tyle jest odstępów między szczebelkami, czyli 7. Wychodzi mi 6,14. No to wiadomo, no to już trzeba zaokrąglić. Ale no, spróbujemy to narysować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj trzeba pamiętać, że dodajemy 2 cm, bo liczymy od zewnętrznej strony ramki, a nie od wewnętrznej. 2 cm ramki i 6,15. No to zrobimy 6 i 6 i 1 i pomiędzy pierwszym milimetrem a drugim zrobimy linię. No i mamy kropeczkę. Już to robiłem, ale nie wyszło. Dobra, i potem wam powiem, co dalej z tymi kropkami. Na razie lecimy dalej, czyli teraz przedstawiam wam nową maszynę w moim garażu, a konkretnie stojak do wiertarki. Więc jest to niskobudżetowa wersja jakiejś osobnej maszyny do robienia takich rzeczy, ale kto by kupował takie drogie maszyny, jak się wydało wszystko na budowę kampera. Więc tak, najpierw w ogóle po co mi to? Otóż to jest barierka. I w momencie, jeżeli chce się skręcić szczebelek z ramą i robi się to po prostu wkrętem, wkręcając wkręt. I teraz powiecie, że się da. Da się, ale trzeba być mocnym gościem albo babką, żeby wkręcić to idealnie pod kątem 90 stopni we wszystkich płaszczyznach. Jeżeli chociaż troszeczkę wam się łapka powinie, a nie jest trudno w momencie, kiedy robicie to ręką, całą ręką, która nie jest zbyt precyzyjnym narzędziem, czyli nasze ramię, bardzo łatwo jest doprowadzić do sytuacji, kiedy ten wkręt znajdzie się dosłownie minimalnie krzywo, milimetr, dwa. I później chcecie wkręcić sobie na przykład szczebelek Okazuje się, że wam ten wkręt albo przeleci na wylot, albo nie przeleci, ale nie dacie rady później tego wkręta wkręcić do końca porządnie. Więc kupiłem sobie takie narzędzie. Działa ono mniej więcej w ten sposób, że wyznaczamy sobie punkt precyzyjnie dosyć. Tutaj są jakieś pokrętła mądre do przesuwania tego wszystkiego. Tutaj mamy jakieś imadło. Wyznaczamy sobie punkt i możemy w miarę zaufać, że maszyna w tym samym miejscu wypuściła, cośmy wpuścili. Dobra, słuchajcie, jeszcze zrobię szybką aktualizację. Chyba nie poszło dobrze. Cudowne urządzenie z Julii. Po kilku użyciach się spieprzyło. Ten ścisk się wyrobił. Nie wiem, czy tutaj widać. Z gównolitu wszystko robione. Te żeberka, po których się to suwa, po prostu uszczerbały się. W tym mechanizmie też się coś upieprzyło. No i generalnie koniec końców się wymądrzałem, a i tak będę to musiał zrobić ręcznie. Wiecie co? Jakość produktów, które nam sprzedają, ciężki hajs, to jest jakieś nieporozumienie. To nie kosztowało 15 zł, tylko kuźwa 130. Na 130 zł to jest już taka kwota, gdzie można wymagać, żeby coś do użytku amatorskiego zadziałało przynajmniej rok, a nie 5 minut. Dobra, nieważne.
Dobra, mamy coś takiego, czyli to jest nasze łóżko, które zrobiłem wcześniej. I tu są te drzwi, które robiłem teraz. No i trzeba je teraz zamocować. Co wymyśliłem? Wymyśliłem konstrukcję prostą, czyli po prostu zawiasy. Niestety ten zawias od zewnętrznej strony będzie widoczny. Trudno. Z tej strony to samo. Patrzcie, tu się pomyliłem, ale to się wszystko na koniec ładnie zaszpachluję, pomaluję na jakiś taki żywy kolor, szary. No i tu wywierciłem otwory. Zaraz wam pokażę po co, ale najpierw przykręcimy to. Wydaje mi się, że to był ostatni etap, jaki chciałem wam pokazać. Nie pokazuję wam malowania, bo mnóstwo z tym roboty, w sensie samo nagrywanie tego nie jest przyjemne, jak się ma łapy uwalone farbą, a z drugiej strony no nie ma tam nic odkrywczego, no bo w zasadzie biorę wałek i maluję, także zawsze ten etap pomijam. Wydaje mi się, że już pokazywałem gdzieś tam jakieś malowanie wcześniej w jakichś filmach, więc nic odkrywczego już tutaj nie będzie, a ułatwię sobie trochę pracę. No a problem jest taki, że te warstwy jeszcze trzeba malować w odstępie chyba 6 godzin, więc to się najczęściej rozkłada na jakieś 2, może 3 dni, więc tym bardziej nie chciało mi się tego nagrywać. Pokażę Wam teraz po prostu efekt końcowy i ocenicie, jak to wszystko wyszło. Dodam tylko, że szukałem szarej farby, bo chciałem to pomalować na szaro, żeby pasowało do sypialni. No i tak zacząłem szukać, szukać i myślę sobie, kurczę, szara farba, ta, której zawsze używam, czyli chyba Becker's Universal, jest droga, nie? A później, kurczę, nigdzie tego nie użyję, bo w zasadzie tylko to łóżeczko mam do pomalowania na szaro, więc stwierdziłem, że będę sprytny i kupię sobie po prostu białą farbę, którą odmaluję sobie szafki, bo trzeba już to zrobić, jak co roku. I żeby uzyskać szary odcień, to kupię sobie pigment po prostu czarny i to wymieszam. I powiem wam, że to zadziałało. Wyszło fajnie, wyszło szaro, także chyba o to chodziło. I tyle. Przystępujemy do prezentacji efektu końcowego.